Hejka kochani, witamy Was we Vlogmasie. W pierwszym Vlogmasie w ogóle w tym roku. Witam Was również Luna. <laughs> Z samego rana prosi o przysmaki. Jak mówiłam, vlogmasów nie będzie każdego dnia, ponieważ przez to, że praca mi na to nie pozwala, to nie mogę nagrywać niestety każdego dnia, ale postaram się Wam chociaż trochę jakichś urywków z mojego życia nagrać. Teraz wstałam rano, w sumie zawsze się wstaje rano. Wstałam, zrobiłam sobie kawusie i poszłam do salonu i tak patrzę, bo wczoraj w ogóle byliśmy u Jonuta, Andrei, Bobasów, no i później wróciliśmy. Ja sobie zamówiłam McDonalda i zostawiłam zostawiłam Julianowi całego rapa, bo wiedziałam, że wróci głodny. Zostawiłam mu rapa, zostawiłam mu wiadomość, a ten nawet nie spojrzał. No i dzisiaj właśnie, jak się obudził, zapytałam się go, czy zobaczył moją niespodziankę. Ten jaką niespodziankę? No i tutaj, no to teraz będzie miał niespodziankę, jak wstanie, to sobie zje. Także no, trzeba być miłym czasem, trzeba robić sobie jakieś drobne prezenty. Także no, mam nadzieję, że się z rapa ucieszy, tam sobie w mikrofali najwyżej odgrzeje. A ja się zabieram za kawusiem. Zrobiłam sobie latte z espresso, bo tak, bo jest mocniejszy, potrzebuję kopa do działania, ponieważ dzisiaj jest taki zamiar. W ogóle zobaczcie, już w świątecznym kubku, nie wiem, czy widać, czy nie widać. <laughs> Nie kupowałam żadnych innych kubków, bo mam tych kubków trochę i nie chcę, żeby mi się to, wiecie, gromadziło wszystko w kuchni. Więc dzisiaj jest taki zamiar, że ubierzemy sobie choinkę i udekorujemy trochę dom na święta. Miałam, że nie będę w tym roku dekorować nic, bo później mi się nie chce, wiecie, tego wszystkiego sprzątać i tak dalej. Ale stwierdziłam, że może chociaż choinkę albo jakieś dekoracje takie drobne, bo tu ogólnie Luna nie można już przysmaków. Bo tutaj już ogólnie mam wystawione koło telewizora dynki i tak dalej, to co było na jesień. No nie można przysmaków, ej, tam masz jedzenie. I co? I stwierdziłam, że trochę sobie trzeba udekorować, także w tym vlogu, vlogmasie, <laughs> ja się nie mogę przyzwyczaić, że to są już vlogmasy. Tak mi to ten rok cały minął, znaczy rok, jeszcze nie ma nowego roku, ale tak mi te wszystkie dni szybko mijają, że ja nie wiem, kiedy nawet to zleciało. Masz jeszcze trochę, ci dam tylko tych przysmaków i tyle. No idź tam jedz. Więc zaczynamy vlogmasy. Jedziemy na razie z rana na małe zakupy, żeby uzupełnić lodówkę, bo tak praktycznie jak sprawdziłam, to tam się tylko światełko świeci, więc pasuje coś kupić. Julian się dzisiaj nie za bardzo czuje.
Ciekawe dlaczego.
Co?
Why you feel bad?
I don't know.
Yeah? And why I have to drive? Ktoś tu ma kaca. <laughs> No. Także jedziemy na małe zakupki. Do Asdy chyba. Julian musi podejść do fryzjera, ale to już sam sobie pójdzie, bo ja będę za ten czas gotowała obiad. I co? I jeszcze nie wiem, czy do Lidla wskoczymy, czy nie, bo Julian ma tam swoje ulubione bagietki, więc może. Ja w ogóle takie mam okropne, okropne włosy, że masakra, no ale dobra. I później będziemy dekorować choinkę. Julian mówi, że nie chce. Nie chcesz tej choinki? Czemu nie? Ale dlaczego?
Because no.
A ja chcę choinkę. Ja sobie udekoruję. Sama. Bez ciebie. No. Jak zawsze, jak co roku zresztą. On nigdy mi nie... Może raz mi tam pomógł zawiesić kilka baniek, a tak to sama robię tą choinkę. No ale zazwyczaj tak było. W Polsce też tam na przykład jak wyciągnęliśmy choinkę, no to ja musiałam dekorować i się wieszało cukierki. Teraz nie wiem, czy też wieszają. Chyba mama czasem tam wiesza, bo mamy małego kuzyna. No i właśnie ten kuzyn nieraz sobie tam brał z choinki te cukierki. Jak my byliśmy mali, pamiętam z moim bratem, z tym młodszym, ten starszy nie, ale ten młodszy, zawsze chodziliśmy do tej choinki, braliśmy te cukierki, później zwijaliśmy te cukierki tak jakby był cukierek i z powrotem <laughs> wieszaliśmy na choince. No i nieraz tak na przykład robiłam, że najlepsze cukierki, co mi najlepiej smakowały, wieszałam od spodu choinki, żeby on mi nie zabrał. Także no takie małe wspomnienie. Mam nadzieję, że on też to pamięta, bo naprawdę fajnie było. I co? Śniegu nie mamy. Nic. Słoneczko dzisiaj świeci, także no tak, w ogóle nagrywam tego vloga trochę z wyprzedzeniem. To nie jest 1 grudnia, tylko 30 listopada, więc, ale traktujmy to jako grudniowego vlogmaska, bo niestety na 1 grudnia będę w pracy i nie będę miała jak nagrywać, bo też będę musiała pracować po pracy, więc dzisiaj nagram tego vlogmasa. No, nie przedłużam, tylko jedziemy do sklepu, tak? Mhm.
My już po zakupach wydaliśmy ile?
106.
106 funta. Na co? Nie wiem, nie pytajcie. Kupiliśmy sobie z Julianem, jak to się nazywa? How is calling this?
Sausage roll.
Sausage roll? Sausage roll z Asdy i mi naprawdę one bardzo smakują. Tutaj w Grantham jeszcze mamy taki sklep, bakery, nie wiem, jak to się wymawia, z Watkins i tamten sklep też jest przepyszny, ale te z Asdy też nie są najgorsze. One wyglądają tak, w środku jest mięso chyba ze świni? Inside is pork meat? Ze świni, ale naprawdę są pyszne. Czasem się tak zdarzy, że są bardziej takie oleiste i nie bardzo, ale czasem są naprawdę przepyszne. Dobre twój?
Mhm.
Uwielbiam. Taka przekąska przed obiadem, idealnie. Ja się zastanawiałam, dlaczego dokładnie tu jest ta ulica zamknięta, a tu są... Co jest? Atrakcje. Chyba pójdziemy później z Julianem pod wieczór, jak będzie ciemniej. Widzę, że tam karuzele i tak dalej, więc dzisiaj przejdziemy tam. Zabiorę się teraz za szukanie mojej choinki, za w ogóle zniesienie mojej choinki, bo ona jest na naszym strychu, a strych znajduje się tam. <laughs> Julek już przygotowany, także będziemy ściągać tą choinkę. Damy radę? Oby. Dawaj, dawaj! Dawaj. Ale kurz. To jest jakiś rattle jump. Uwaga! Okej, okej, da.
You hold?
O, fu!
Gata, put it down.
Tfu!
Co to za śmieci tam były? Fu! Fu. Ale jest choineczka, mamy! Mamy choinkę. Zaczynamy dekorować choinkę. Ubrałam sobie teraz tak, żeby wiecie, jakoś dekoracyjnie było taką opaskę z pierniczkami. Ostatnio sobie kupiłam w Home Bargainsie i jest naprawdę mega. No i teraz chcę sobie zobaczyć, bo w tamtym roku mieliśmy choinkę z zimnymi światełkami, a w tym roku chciałabym mieć z jakimi? Z ciepłymi światełkami. I najgorsze jest to, że do tego idą baterie, a ja nie wiem, czy te baterie działają, czy nie. Zobaczymy. I czy w ogóle nie brakuje żadnego światełka, <laughs> jak co roku. Czekajcie, jaki to jest? Plus, minus, dobra, czyli to tak powinno być. I powinno działać. Zobaczymy, czy będą w ogóle działały. O nie. To jakieś Chińczyk. No i nie działa. No nie. Dlaczego? Może baterie są złe. Czekajcie, jeszcze pójdę poszukać jakieś baterie. Może te baterie nie działają. O nie, no nie. A ja nie mam innych baterii. Kurczę. Albo to jest zepsute. Nie wiem. Dobra, idę poszukać jakieś inne baterie. Może akurat te nie działają, dlatego nie działają te światełka. Zobaczymy zaraz. Znalazłam teraz jakieś baterie z Duracell u Juliana w plecaku. Zobaczymy, czy one będą działały. Proszę, żeby działały, bo mi się właśnie wydaje, że te światełka właśnie są w tym ciepłym kolorze. No ale zobaczymy, czy to faktycznie tak będzie. Może one po prostu... Nie, to nie działa. No nie. Ale lipa. Dlaczego nie działa? W tamtym... Nie w tamtym roku. 2 lata temu działało. Może coś się tutaj rozłączyło. Albo odpadło. No nie. Bo w sumie, czekajcie, bo to powinno być taka sprężynka. Czyli sprężynka chyba odpadła. No nie. Masakra. Jestem zawiedzona normalnie. Znalazłam jakieś takie lampki, które raz zamówiłam sobie chyba na Temu, o ile się nie mylę. One są bardziej takie jak na ścianę wiszące, no ale wydaje mi się, że właśnie te lampki mają w sobie taki kolor właśnie ciepły, więc powieszę sobie to. Może nie będzie źle wyglądało, oby nie. A teraz zabierzemy się za rozkładanie choinki. Ja Wam tu pokażę efekt przyszybszony, bo chcę sobie włączyć też muzykę na telewizorze i nie chcę, wiecie, żeby mi film zablokowali ze względów praw autorskich, więc sobie teraz tutaj Was wyciszę, włączę Wam jakąś inną muzykę i sama zabiorę się za słuchanie. Dajcie znać, jakie Wy najbardziej lubicie piosenki świąteczne. Czy bardziej właśnie piosenki, czy bardziej kolendy. Ja w sumie lubię to i to, ale zawsze słucham Jingle Bell i jaka to jeszcze była? All I Want for Christmas Is You. To są moje chyba najlepsze faworyty. I chyba jakieś jeszcze jedno było. A, Rockin' Around the Christmas Tree. Uwielbiam to też. Także my się z Luną zabieramy za rozkładanie choinki, bo widzę, że ona się nie może doczekać. Także efekt przyszybszony. Proszę bardzo, to się nazywa pomoc. Halo, koleżanko. Gdzie ty tam wlazłaś? Próbuję sobie teraz poukładać nie numerami, tylko alfabetycznie, bo ja mam na każdym jednym krzaczku na przykład kolor niebieski, czerwony, żółty jakiś tam. I tutaj w naszej choince właśnie są narysowane nie numerki, tylko litery. I tak właśnie się układa tą choinkę. Także jest bardzo fajnie. Można się jakoś w tym wszystkim połapać, bo pamiętam, jak w Polsce mieliśmy choinkę, to zawsze było ciężko się połapać, które to które. Który dół, która góra. Ty co, pomożesz mi czy nie? Czy ty bardziej o pudełko ci chodzi? Pomocniku Mikołaja.
Aktualnie moja choinka prezentuje się tak, jest w kolorach tylko czerwieni i bieli, ale na sam czubek mam złotą... Jak to się nazywa? O nie, tu jest pająk! A, tam jest pająk! Julian!
No.
It's pająk here! O, masakra! Mam tą złotą gwiazdę, więc ona pójdzie na czubek. Mam jeszcze w ogóle srebrną, ale złota mi bardziej pasuje. Niestety nie kupiłam żadnego łańcucha na tą choinkę, bo zapomniałam. Szczerze powiem, że zapomniałam. No ale będzie tak. I tak jest sporo tych rzeczy. Choinka wygląda tak jak w tamtym roku, tylko no wiadomo, jest inaczej trochę. Te bombki są inaczej poukładane, ale myślę, że i tak pięknie wygląda. Jeszcze znalazłam, nie wiem czy w tamtym roku dawałam czy nie, znalazłam takie pomarańcze. Ja je zamówiłam z nie wiem skąd, szczerze powiem wam, że nie wiem. Ale ładnie pachną, więc chyba gdzieś tutaj tak po prostu poupycham, żeby po prostu dawały taki fajny zapach świąteczny. Może Luna mi tej choinki tutaj nie zwali, oby, bo jak zwali, to nie będzie za fajnie. Ale oby nie. Bo wpycham w ogóle to wszystko jakoś tak tutaj, nie wiem, o tak poukładam po prostu na leżąco, na stojąco, żeby tylko pachniało w tym domu świętami. Święta tuż, tuż. Jutro 1 grudnia, a Dominika ubiera choinkę 30 listopada. Naprawiłeś bombkę? Julek się nie chce pokazać, bo ma cringe'owe spodnie. <laughs> Dzisiaj sobie choinkę ubierzemy, może jeszcze później pójdziemy do miasta. Idziemy później do miasta? Pójdziemy. Pójdziemy. Tak, tak. No i będzie piękna, świąteczna choinka. 30 listopada. Dajcie znać, kiedy wy ubieracie swoje choinki. Ja zazwyczaj w Polsce ubierałam bliżej świąt. 6 grudnia chyba, może coś przed 6 grudnia. Tutaj na ostatnią chwilę czasem ubierałam. W tamtym roku nie pamiętam, może wy pamiętacie, to mi dajcie znać, kiedy ubierałam, jak oglądacie mnie na bieżąco. No a dzisiaj, 30 listopada, czemu nie? Może być, może być. Z tyłu moja choinka, no nie wygląda za fajnie, ale z tyłu nikt nie patrzy. <laughs> Ksiądz po kolędzie tu w Anglii nie chodzi, więc jest okej.
Także choinka ubrana. Jestem ciekawa, jak Andrei poszła choinka, bo podobno też miała dzisiaj ubierać. Także zaraz jej wyślę fotkę mojej choinki, zobaczymy, jaką ona ma. Także chyba tej pomarańczy wystarczy. Zaraz czubek na choinkę nakładamy i ostatnią bombkę w ogóle muszę przywiesić i jeszcze tu mam dekorację, to zaraz sobie to wszystko poudekoruję. Kupiłam dzisiaj też w Lidlu koc, więc się zaścieli to łóżko i będzie fantastycznie. Uwaga, uroczyste włączenie choinki. Czy będą działały lampeczki, czy nie? Oby. Dobra, uwaga i dupa. Czekajcie. Jest! Ale też działa na... O nie, też jest to mnie na zimne, no nie. Ale działa! Jest! Tylko że na zimne też, no ale trudno, może być. Jurek, chodź zobacz! Jurek! Też na zimne, ale może być. Trudno już. Ale fajnie wygląda, podoba mi się. Dajcie znać, co myślicie o mojej choince. Moim zdaniem jest mega. Wszystkie dekoracje jesienne sobie pościągamy, bo już jesień się skończyła, nadchodzi zima. Także to wszystko już ląduje w worku i zakładamy nowe świąteczne dekoracje. Mam nadzieję, że mi się to wszystko tutaj w worku nie potłucze. Julek, twoja ryba też idzie out.
Ne, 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 ne.
<laughs> Ne, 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 ne. Wiewióra idzie out i chyba tyle z tego wszystkiego. To jeszcze się poukłada. Jarzębina chyba może zostać, czy nie? Nie. Jarzębina nie jest na zimę, nie? Czy jest?
No.
Nie, Luna mówi, że nie. <laughs> To jarzębina też idzie do reklamówki i zakładamy nowe świąteczne dekoracje. Mam te wszystkie świąteczne dekoracje, które mi zostały z tamtego roku, więc tylko nimi sobie tutaj udekorujemy. W tamtym roku dorwałam na promocji takiego dużego dziadka do orzechów. Ja nie wiem, ile on kosztował, ale był na promocji, bo tu miał właśnie złamany sznureczek od czapeczki i coś tu... Aha, i cała czapka chyba mu latała. Więc super się złożyło i sobie go postawimy gdzieś może tutaj. Tylko te wszystkie świeczki jakoś by... Fajnie, jest ok? Jest ok like that? Może być?
Better on that side because I can't see here to TV.
Why? <laughs> Jest okej, będzie tutaj.
Nie, put on that side.
Będzie tutaj, a ten tutaj sobie z drugiej strony postawimy renifer, chociaż nie, bo renifer ma po tej stronie, czekajcie, czekajcie. Renifer ma po tej stronie kokardę, to on tutaj musi stać.
Dziadek do orzechów tutaj będzie stał. O, lepiej? Koło twojej ryby może być? Koło ryby?
Da, da, da.
Dobra, tego renifera.
No, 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 no. Put renifer on that side. No, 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 no. Put, I didn't know what.
No to coś musi stać na tej stronie.
But why you don't put renifer?
Choinka, o, choinka może być?
No. Da, and renifer under Christmas tree.
Renifer koło tego. Nie, bo to zasłoni. Ryba, ryba mi to w ogóle nie pasuje.
Nah. Hey.
Czekaj. Renifer tu musi stać. Ja nie wiem, jak on stał w tam. Tak musi stać renifer i tyle. O, i tu będzie christmasowa choinka. O, renifer koło.
I don't see the TV Deutschland.
Jest okej.
No, it's not.
Jest.
No.
I tu mam jeszcze takiego dziadka do orzechów. Gdzie go postawimy? Tu?
No.
<laughs> Koło tego nie może stać, bo tu będą dwa. Gdzie ja wtedy go miałam?
Put under Christmas tree.
Nie może być koło Christmas tree. Czekaj, koło tego dziadka postawimy świecę. O. Ta świeczka. Nie wiem, czy tu wyląduje, czy nie. Dyfuzor. Ten dyfuzor to on w ogóle nie dał jej zapachu. Jego tutaj gdzieś się wywali w inne miejsce. Czekajcie, nie. Nie, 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 to mi nie pasuje. Tutaj, bo ja jeszcze mam kupioną. Tylko muszę ją jakoś w doniczkę dać, więc na razie może niech stoi sobie w folii. Może być? Nie, nie pasuje mi. Ja ją muszę dać do doniczki. Zaraz ją dam do doniczki i wtedy niech ten renifer tu stoi. O. Renifer jest super tutaj. Tu mi mega renifer pasuje. I co? I tę resztę zaraz coś tam wykombinujemy. Kupiliśmy sobie jeszcze tutaj taki kocyk z Lidla. Nie pamiętam, ile za niego dam, ale wydaje się naprawdę taki fajny, mięciutki i daje w ogóle taki fajny vibe takiej chatki w górach, jak na przykład w Zakopanem, takie wiecie, stare, drewniane chaty, co miały takie właśnie kocyki na łóżkach albo na fotelach. Fajnie, fajnie to wygląda. Choinka ubrana, tu koło telewizora jest poukładane wszystko. Tą gwiazdę betlejemską będę musiała jeszcze sobie przełożyć do doniczki. No i tutaj mi został jeden dziadek do orzechów, ale on chyba właśnie idzie do mojego pokoju beauty. A ja teraz stwierdziłam, że zadzwonię sobie do mojej mamy i sobie z nią pogadam. Także idę gadać z moją mamitą i z wami się rozłączam. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Dziękuję za oglądanie, za spędzenie tego dnia razem ze mną. Niestety Julian dzisiaj z nami nie ubierał choinki, ponieważ poszedł się wykąpać i po prostu Nie chciało mu się ubierać tej choinki, więc sama się tym wszystkim zajęłam, także wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Jeszcze pasuje mi tutaj pod telewizorem posprzątać, no ale to już kiedyś tam się zrobi. A teraz idę chillować, pójdziemy pewnie z Julianem do miasta, nie wiem, czy coś nagram, czy nie. Zobaczymy, ale pewnie też niewiele będzie widać, bo to już ciemno jest, już jest prawie godzina 6, więc tak, idę rozmawiać z mamitą i do zobaczenia w kolejnym vlogu.